Sul, sul, moi mili, a właściwie to dobry wieczór. W dzisiejszym odcinku dość nietypowo zaczynamy od kliniki weterynaryjnej. A to dlatego, że nasza tutaj psina lady zachorowała, więc pomyślałam, że odcinek można by tak zacząć. Jak widzicie, trochę się zmieniło. Tutaj choćby w strojach naszej Juliette. No ale weterynaryjna lecznica to był dzisiaj priorytet. Co do odcinka, no nie umiem powiedzieć, co tam będzie. Na pewno nasza tutaj Juliette jest w niechcianej ciąży, więc jej trochę marzenia i obawy są trochę na nim tym minusie. No widzę, że w sumie jeśli chodzi o pogodę, nawet kotom się oberwało. Więc tak, rejestrujemy tutaj na leczenie. I przy okazji myślę, że sterylizacja też by się przydała, więc zawołamy tutaj psinkę. No, a ty miałeś tego, psinkę na tego leczenie zategować. I potem jak co, to jeszcze o sterylce pomyślimy.
Tiru, Swaby.
Zaproponuję jej przyjaźń. Zobaczymy do którego, albo dobra, to zrobię potem.
Oh.
Shishubi.
<laughs>
Almost.
Zobaczymy w sumie, którego tego
Fabane. Bobi Ibsa Bibdo.
psiaka tutaj. O, widzę, że nawet tego, więc my tutaj sobie usiądziemy. Tak, przy okazji potem kupimy leki, jak co.
Washa.
Ah.
O, tak ładnie tutaj uda mi się wejść. Tak.
Ugh.
A pani doktor to jak?
Nerf mems.
Mirai Kimura. No, dość ładna symka.
Tak, myślę, że kosztowne leczenie, więc tak, przeżyjemy to. Auć.
Oh, Kana.
<laughs> O, już wrócił kolory, więc kupimy na pewno... A, jeszcze mieliśmy sterylkę.
Suna.
To tak, na pewno jeszcze kupimy parę rzeczy, zanim wyjdziemy i umówimy właśnie na sterylkę. No niestety, Lady nie będzie miała niemowlaków. O, przysmaki na poprawę zdrowia, więc tak 6, wiecie, tak na zapas. I tutaj jeszcze chciałam na sterylizację. Zawołam oczywiście Lady, żeby nie było. Okej. I tak, pogłasz ją. W sumie chciałam jej zrobić zdjęcie.
Prolus Girga.
Okej, najpierw możesz? Czy nie możesz tego?
Chemagra Gorsoy. <laughs>
O, ja bym chciała im zrobić zdjęcie w sumie. Jak mi się uda. O. Wiecie, czytam na Instagrama, czy na inną taką... Tutaj zaprowadzimy psiaka. Podejdź tutaj.
Parsagop Rabe?
Mam nadzieję, że ktoś po prostu zaraz przyjdzie.
<laughs> Barnoi.
Zawołaj, żeby nie piła z tego.
Tiru, Swaby.
No bo z tego co kojarzę, to tutaj się robi. A weterynarz jakiś jest teraz wolny w sumie?
Bora Rula.
Czy nam, kurczę, przydzieli losowego? O, widzę, że teraz inna pani podejdzie. W sumie zapoznajmy, kto to jest. Kyra Kumuar. Mam nadzieję, że dobrze czytam te nazwiska.
Ripple. Shuna.
Usiądź sobie tutaj. Ty jesteś w ciąży, to powinnaś sobie odpoczywać. Tak. W gabinecie trochę... Albo wstań jednak, podejdź tutaj, poglądaj. O. No i nasza lady dostała oczywiście kołnierz, więc z tych opieki. Kołnierzu nie, ale w sumie... A nie możemy za bardzo. No dobra, to cię wyślemy do domu. I w sumie sami też wrócimy do domu.
Oopla.
Ha ha!
Tak przy okazji. O, widzę, że tutaj Emily z Quasimodo przyszła, więc no jesteśmy jedyni. A my się widzimy w domu jak co. No tak, wróciliśmy już do domu, więc w sumie możemy zaprowadzić naszą lady do domu. Dzisiaj nie będzie żadnych takich ćwiczeń, wariacji i tak dalej. Pomyślę, że powinna sobie odpocząć. Wydaj polecenie leżeć i tak, tutaj jest pokój przyszłego dziecka naszego Noaha i Juliet. Natomiast młody, ty tutaj chcesz skorzystać z toalety i poprosisz o to matkę. I w sumie osiągnąłeś 5. poziom komunikacji. Tylko co ja tu jeszcze chciałam? Niech no tylko sprawdzę te umiejętności poruszania, komunikacji. Jeszcze chciałabym rozwinąć myślenie i wyobraźnię. Natomiast zaraz zobaczę, jak tam Noah się ma. Ty, Noah, w sumie nie musisz tutaj iść do syna. Zawsze tak z tym telefonem, w tej piżamie. Chłopie, ogarnij się, zmień strój. Ja bym chciała zobaczyć, jak tam twoja praca za ile? Za 4 dni. No to chociaż pranie zrób. Tutaj przez tego, dobra, zrób pranie. Natomiast Astrid, gdzie ty jesteś? A ty jesteś tutaj, no to tobie też podejmiemy jakąkolwiek pracę. Wiecie, co prawda to jest jeszcze tam powiedzmy 7 odcinków, ale wolę, żeby ci simowie chociaż trochę zarabiali. No to tobie myślę, że mamy już malarkę, pracownika fizycznego, to może w sumie ogrodniczka tak nie bardzo, to tajna agentka za 21 godzin, no to poćwicz sobie w sumie. O, dobra, nie będziemy tutaj słuchać muzyki. No. Jak na wilkołaka ma się dobrze, jeśli chodzi o ćwiczenia.
Shabni.
Kogo jeszcze tutaj mamy? Melkszach. Melkszach, ty jesteś w sumie
Miaksa.
wolnym stwórcą, wolnym stwórcą.
Oh.
Ale co, przecież... Dobra, zaraz zajrzę do tych zwierzątek, bo byłam pewna, że ta ją wyczyściła. Wyczyść, wydój i nakarm.
Posłałam wcześniej Serafin i byłam pewna, że ona ją wyczyściła. To dobra. Ty tutaj ostrzyż i jeszcze rozrzuć karmę. Będziesz miał pracowity dzień, Melkszach. Natomiast jeszcze co chciałam. Ty skorzystałeś już z tej... O! No tak. To ja może to przyniosę tutaj. Po co ma to tego? To ojciec pomoże. A tobie co się stało? Utrata kontroli. A gdzie jesteś? Jesteś na dole, więc chyba tą kontrolę tak nie tracisz. Tylko co tobie się stało z brzuchem? Bo z tego co kojarzę, to byłaś w ciąży. Tak szybko dorasta. To nie wiem, czy coś się zbagowało z tym brzuchem. Momencik, z tego co kojarzę, to już był pierwszy trymestr. Nie, jest w ciąży. Tylko że miała wcześniej większy brzuszek, tak mi się zdaje. No to sobie jak chcę to pojeździć, nie żadne tam wyżywanie się na pluszakach. To chyba w ciąży możesz zrobić. Tak mi się zdaje przynajmniej. No. No. Przynajmniej sobie trochę poćwiczy. A i miałaś iść do pracy, kurde. Tak się zamyśliłam i kurde zapomniałam, że ma iść do pracy. No ten strój to i tak się najwyżej zmienię później. Natomiast my wrócimy tutaj jeszcze do Astrid. Nie, do Noaha. Tak myślę, że w sumie tak. Można już jej zdjąć kołnierz, czy nie można? Zobaczcie, że tak przeskakuję, ale za wcześnie, no okej. No to myślę, że Astrid ją wyprowadzi na spacer. Idźcie pobiegać. No aha, zaraz Melkszacha zaraz ogarnę. Mleko sprzedamy.
Lenarga Nibi. Bro. Hooray. Thernoi.
To też sprzedamy. Ciebie mieliśmy chyba ostrzyc. Tak, ciebie ostrzyc. Coś tu musimy uzupełnić? Nie. No to w sumie będziesz musiał ugotować jedzenie.
Ooh, Suval Buma. Uh-huh.
Tak myślę.
Yes.
Okej, to też możemy sprzedać. Zatem myślę, że tak, przygotujemy coś do picia, jedzenia.
O, widzę, że ktoś tu jednak nie sprząta. Dobra, to sprzątnij i wypoleruj. I w sumie to... Zaraz... Co jest z tobą, mały? Nie, wszystko jest okej. To w sumie ty się może zdrzemnij? Tak, i spać. A co tam?
Imblipa.
A ojciec ty...
Shabne Yabahorn, huh?
Dobra, to możemy sprzedać? Dobra, to po prostu pousuwam. Zobaczcie, że przy was, ale a jak widzę, że są niektóre zepsute, to wolę je ręcznie pousuwać. Oczywiście Melekszach postanowił mi podkraść jeden talerz. W sumie gdzie, kurczę, tutaj opuścić tego? Bo nie chciałabym cheatować, a kurde tego. Nie, nie podrap. A no dobra, to ty wracaj tutaj, nasza tutaj... Wracaj, Astrid, do domu.
Oh, Nusha!
To w sumie też bym powinna usunąć, bo tutaj nikogo nie ma. Znaczy, kiedyś tu były nagrobki, ale powiedzmy na tą chwilę nie mam. O, w sumie możemy jeszcze posprzedawać niektóre rzeczy. Tu nikogo nie ma. Tak się w sumie zastanawiam, że w sumie mogliśmy by jeszcze jedną rzecz zrobić. A mianowicie postarzyć naszego Alistara. Więc ty w sumie, Melekszach, wiesz co zrobisz? Ty zrobisz tort. Czemu ja o tym wcześniej nie pomyślałam? Desery. Mam nadzieję, że się nie zawiesi mi komputer przy okazji. Tort urodzinowy. A tu co masz? Jajecznicę z bekonem. Ja ci to zniszczę. Wybacz, ale tą jajecznicę to tutaj ci przyczytuję. Z tą energią troszkę. A ty zrobisz po prostu to. Jajecznicę, mówię, ten tort. Ty zrób kawę. A higienę masz na niskim poziomie, no to weź prysznic. Weź dziki prysznic. Wodę sobie wypijesz trochę później. Albo wcale. Ty zrobisz po prostu herbatę. Może nie ziołową. Niestandardową. Ale wydawało mi się, że tego... A co to jest? Momencik, ja sobie tutaj zatrzymam. To, co myślą o tobie... No tak. Już sobie przeczytałam. No dobra. Ty tutaj ją połóż spać, lady. Myślę, że ty to ogarniesz. A ty miałeś, kurczę, tego. Się wykąpać.
Chyba że to jest teraz kąpiel. Przecież nie, myślę, że akurat nie.
Navawabna, huh? <laughs>
Właśnie, kiedy ci można zdjąć? A, można zdjąć kołnierz? No dobra, to po filmiku zdejmę ci kołnierz. Ty mi się tylko nie przemieniaj przed urodzinami syna. Czekaj, tu nie mogę, bo muszę przesunąć na środek. To będzie gdzieś tutaj. Dodaj świeczki urodzinowe. Ty, o której wracasz do domu? Mamy 14. Kurde, trochę nie tak to planowałam. A w sumie jakby chciałabyś... No tak. A zrobimy, kurczę, niech wyjdzie. Zarobimy mniej, ale niech będzie powiedzmy na urodzinach syna. Przy okazji ja ci bym zmieniła tutaj garderobę. Gdzie ty to miałeś taką fajną sukienkę ci tego. A jak? Ja byłam a, widzę, że ona się trochę krzaczy, ta sukienka. Jaka szkoda. Będę musiała ją zmienić, więc w tym momencie jak co, to wybierzemy o ten strój, to się nie powinno krzaczyć. No nie wiem, czemu tak się dzieje, że niektóre kurcze CC są tak fajnie zrobione, nie ma kłopotu. Więc przybiegnij tutaj truchtem i ty pomożesz postarzyć małego Alistara. No. No tak, last mi wyskoczył oczywiście, nie byłoby to nic dziwnego. Czekaj. A ty tego nie bierz. Ja ci nie pozwalam. To ma być dla tego, Alistara. Poproś o smuknięcie świeczek. A, poprosimy ojca.
Uh-huh.
Było blisko, żeby zajumał ten tort. Znaczy, ona zajumała. Dobra, niech mi tutaj wszyscy zejdą. Ty podejdź tu.
Oh, Yubala.
Ty podejdź tu.
Simse.
<sighs>
Jako że ten odcinek jest dość szalony, postanowiłam go
Florini
dosyć efektywnie zakończyć, a mianowicie urodzinami Alistara, więc tak, ojciec wilkołak, to wiecie, no musi być takie zdjęcie naszej tutaj rodzinki.
Pombo?
Zobaczymy, jak mały będzie wyglądał.
Oh, Chul.
To prawda, o, znów mi kamera uciekła.
Evo? Uh-huh.
A, No tak, dorósł ci synek, ale spokojnie, córeczka w drodze.
Mordu?
Jeszcze będziesz miał okazję się zająć pieluszkami. W sumie te motory mogłam, kurczę, trochę jeszcze poczekać, ale dobra. To losujemy na 3. Leniwy, no kurczę, jakoś mi nie pasuje do niego to. To jeszcze jeden, o. Głupek też tak nie do końca. Jeszcze raz spróbujemy. Ostatni. Raz, dwa, trzy. Wegetarian. No to już bardziej. I z społecznych może dusza towarzystwa. O. No, zobaczymy, jak to wyszedł. W sumie z genów wyszedł dość ładny, więc chyba go nie będę zmieniać. Tylko zaraz mu sprawdzę stroje. Tutaj zmień strój, gdzie tu jest to. No i w sumie po drobnej metamorfozie nasz tutaj Alistar będzie wyglądał tak. Ja tutaj wejdę sobie już na taba, żeby wam go pokazać z bliska. Myślę, że w sumie nie wyszło tak źle. Co do włosów, no jeszcze bym może coś pokombinowała, jeszcze zobaczymy. Na pewno będzie miał czarne, co mnie to akurat trochę dziwi, ale zaraz sprawdzę. Ojciec miał w sumie brązowe, matka zielone, ale w sumie też czarne miała. Więc młody raczej po matce. Co do rzęs, to są krótki Chico. Więc na tym na pewno kończymy ten odcinek. A ja was w sumie jeszcze zaproszę na krótką cutscenkę. Zatem do usłyszenia, do zobaczenia, cześć!